O, nie może wykonać. Nie może wykonać. Jeszcze raz zaciąganie linek. O, poszło. Bez linki oczywiście. To był problem, bo no nie ma linki. Ale jeszcze raz, tu jest wstawienie demontażu. No i wyciąga się elegancko na maksa do tyłu. No ale co, niewykonane. Nie wiadomo dlaczego. W dwóch Citroenach sprawdzałem. Ładowni to będzie z kalibracją. Aktywacja w trakcie. Ciągnie. Ciągnęło. A co za problem? No dobra, problem, bo nie ma linki. Tak, może być. Jeszcze wyciąganie linek. Jeszcze ciągnie, jeszcze ciągnie. Aż do maksa. Problem, bo już jest na maksa. W montażu jeszcze raz. I leci, leci. Jest kawałek. No i doszło. I co? Dalej niewykonane. Teraz po założeniu już linki. Jeszcze przykręcę tutaj. Jest. O kurde. Dobra, linka już jest założona. Spróbuję jeszcze raz. Wstawienie w położeniu montażu, demontażu, które nie przechodzi. Co tam się dzieje? Przesuwa, przesuwa. I niewykonane. No podejrzewam, że przez to nie przechodzi. Ale jak damy zaciskanie, zaciskanie, luzowanie, czy daję zaciskanie, luzowanie, robię automatycznie, tak, nie wiem, ileś razy. Tak, silniczek, słychać. Czy to przejdzie?
I po wymianie linek jest dobrze właśnie. To sobie tak popracowało. Zobaczymy, jaki będzie efekt. Czekanie linek wykonane. No i wykonać teraz kalibrację. To wszystko niby ok. Dajemy Enter. I kalibracja hamulca postojowego. Pyk. I coś tam leci. I co? Problem. Aktywacja zakończona, jest problem podczas sterowania. No i o co kaman? Co kaman? Zobaczymy, jakie są błędy. Sterka trwała. Sterka trwała. Co to jest? Skok siła. Czy co? Przyłożono do linek, a siła docelowa 48 tylko ma być newtonów? Nie wiem. Tu sterka przemijająca. Sterka przemijająca. Tak. Ósme. Coś tam, coś tam. Siła docelowa, jaką należy przyłożyć. 1500 Newtonów. Przyłożona siła 0. Nie kumam czaczy, naprawdę jest to jakiś. Powiedzmy, bo czasami on tak te błędy może złe pokazywać. Lecimy. Szczerzenia. Jeszcze raz czy błędy, zobaczmy, co się zmieniło. To samo. To samo. No dziwne, bardzo dziwne. Co z zapis efektów. Zrobimy na szybko. No i dostałem efekty. No wiadomo, że przeszło pewnie kalibracji. Sterka trwała, znowu to skok siła. Ale teraz 0 Newton, 0 Newtonów. Siła przełożona, siła docelowa 0. Ale jest jakiś defekt. Licznik. No, licznik może się nie zgadzać, no bo kalibrację trzeba wykonać. No, jeszcze raz wejdę. Spróbujemy jeszcze raz tą kalibrację nieszczęsną, ale to już chyba na linek zrobić. Zrobiłem wymianę hamulca jeszcze. A co tam? Kalibrację od razu damy już to trzeba.
Ciąga, dociąga, ciąga, puszcza. Ciąga, dociąga, dociąga. No i co? Wystąpił problem. No i jeden cykl zrobiło i mamy ten sam problem. Skok siła. No też to 0, 0. Nie wiem. Jest jakiś... To pokazuje skok 0, ale zmierzymy parametry faktycznie, jakie ma. Standardowe, dynamiczne. No jest 0. No to jest tam błąd. No. Zadane jest 0, jest siła 0, ale no nie przechodzi kalibracji. A teraz zobaczmy. Zobaczmy jeszcze sobie ręcznie. Wykonawcze. Tak, i dociągniemy. Zaciskanie zrobimy. Zaciskanie, cyk. Zaciskamy do bólu. Zacisnęło się. Operacja wykona prawidłowo. Zobaczmy sobie pomiar parametrów standardowych, dynamicznie. No i jest pięknie. Aha. 1530 przyłożona siła. No by się zgadzało, ale zadano. No może teraz zadano 0, no dobra. No bo teraz nie ten. No wygląda wszystko ok. 1530 jest zadana. 1500 uzyskana. A teraz luzujemy. Luzujemy, czy będzie 0? No chyba będzie 0, bo było 0. Luzuje się, luzuje się, luzuje. Operacja też przebiega prawidłowo. Wszystkie operacje przebiegają. Sorry. Wszystkie operacje przebiegają prawidłowo oprócz kalibracji. I to mamy no, ten sam błąd. No i parametr powinniśmy 0 mieć, bo jest poluzowany. Dynamicznie. No i 0, 0, 0. Ale kalibracji sobie nie przechodzi. Nic na to nie poradzimy. Coś jest nie tak. Trzeba szukać dalej. Może ktoś rozwiązał ten problem. Ja już brałem inny sterownik i w innym aucie to samo.